Dzień dobry, Jeep Wrangler TJ 2001 metamorfoza. Zmiana świateł halogenowych na LEDowe od WESEM. Najlepsze światła LEDowe, jakie miałem do tej pory. Pasują idealnie. Odkręcacie ozdobny pierścień, 3 śrubki Torx i delikatnie próbujemy go wyjąć. Następnie przy użyciu nasadki demontujemy cały mechanizm lampy. Jak już to macie na stole, to trzeba rozłożyć lampę. Do tego celu trzeba zdemontować pierścień mocujący halogen do obudowy lampy. Kolejne śrubki Torx. I tak to wygląda. Tutaj pierścień, który trzyma lampę. Porównanie halogenowej H4 europejskiej do wesemowej. Elementy mocujące kluczowe do ustalenia upozycjonowania lampy w obudowie. Jest pewna różnica wysokości, ale to później poradzimy sobie z tym problemem. Najpierw niestety trzeba zlikwidować kolizję między żeberkami radiatora a oprawą lampy. Użyłem takiego narzędzia, frezarki wysokoobrotowej z takim frezem do podszlifowania plastikowej oprawy, żeby żeberka radiatora lampy LEDowej WESEM mieściły się swobodnie w oryginalnym miejscu i podczas regulacji wysokości zasięgu świecenia lamp mogły sobie reflektory pracować. Niewiele trzeba podszlifować, aby wszystko się zmieściło elegancko. Następnie mocujecie pierścieniem lampę LED i widać pewien luz montażowy. Przy pomocy takiego kabelka przewodu ułożonego w pierścieniu mocującym kasujemy ten luz i lampa pięknie sztywno siada w oprawie. Tak wygląda już złożona i włożona do samochodu jeszcze bez pierścienia maskującego ozdobnego. Wszystko pięknie pasuje. Średnica lampy jest idealna. Tutaj już po założeniu pierścieni, ale jeszcze przed końcową metamorfozą, a tutaj już po. Tak wygląda światło dzienne. Tak wygląda światło pozycyjne. Światło mijania oraz światła drogowe.
W zestawie do konwersji H4 macie wszystko, co potrzeba. Wtyczki, złączki, które pasują do oryginalnej instalacji. Wystarczy tylko podłączyć i cieszyć się świetnym światłem. Ciao!